Na pewno zauważyliście, że zrobiło się ciepło i drzewa tak jakby pomyślały, że już jest wiosna i co niektóre zaczęły po prostu kwitnąć. Pomyślałam, że warto to wykorzystać. Dziś opowiem Wam o niezwykłym occie, który można przygotować z kwiatów leszczyny, igieł sosny i igieł świerka. To taka prawdziwa zdrowotna bomba, pełna naturalnych składników wspierających nasze ciało i zdrowie. Dowiecie się tutaj, jakie właściwości mają poszczególne składniki, jak działa taki ocet oraz do czego można go wykorzystać. Wszystkie produkty wykorzystałam z mojego ogrodu, więc są one czyste, także ja tutaj nawet ich nie myłam. Jeśli chodzi o leszczynę, świerk i sosnę, to na pewno wszystkim nam są znane. Leszczyna jest to popularne drzewo lub czasami krzew, zależy jak poprowadzimy daną roślinę. Leszczynę znamy głównie ze smacznych orzechów laskowych i może troszeczkę z moich filmów wcześniejszych. Ja linki umieszczę w opisie filmu, więc serdecznie zapraszam, żebyście tam zaglądali. O leszczynie opowiem, jak przejdziemy do domu. Natomiast teraz odrobinę o sośnie. Sosna to jedno z najbardziej cenionych drzew iglastych w medycynie ludowej. Jej igły są pełne zdrowotnych substancji, które od wieków pomagają w leczeniu wielu schorzeń, czy w leczeniu, czy w pomaganiu, zaraz mnie ktoś aresztuje za to słowo. I co zawierają takie igły sosny? Na pewno pierwsze, co nam się nasuwa, to witamina C, naturalna ochrona przed przeziębieniem i grypą, olejki eteryczne oczywiście, działają wykrztuśnie, antyseptycznie, przeciwbakteryjnie, liczne flawonoidy, które neutralizują wolne rodniki, spowalniają procesy starzenia. No i oczywiście, jeśli myślimy o igłach sosny, to one działają wykrztuśnie, pomagają przy kaszlu, zapaleniu oskrzeli, problemach z układem oddechowym, wspierają prawidłowe funkcjonowanie serca i naczyń krwionośnych, oczyszczają organizm, wspomagają eliminację toksyn, działają moczopędnie. Przeszliśmy już do domu i ja chciałam Wam tutaj zdradzić taką tajemnicę, że ogólnie chciałam przygotować dla Was materiał ocet z kwiatów leszczyny. Ale po drodze, kiedy nazbierałam tej leszczyny, to pomyślałam, że świetnie z kwiatami leszczyny będą współgrały igły sosny i świerka. Świerk jest bogaty w składniki, które wspomagają układ oddechowy, skórę i odporność. Świerk, podobnie jak Igły sosny zawiera bardzo duże ilości witaminy C, czyli silny antyoksydant wspierający odporność. I o świerku szczegółowo opowiemy w innym materiale, który właśnie jest w przygotowaniu, więc tutaj o świerku nie będę się za bardzo rozwodziła. Opowiemy sobie o nim następnym razem. A teraz może troszeczkę wrócę do leszczyny. Kwiaty leszczyny bogate są w pyłek, flawonoidy, alantoinę, triterpeny, fitosterole. Polecane są w leczeniu przerostu gruczołu krokowego, stanów zapalnych, układu moczowego, gardła, zaburzeń okresu przekwitania oraz pokwitania. Korzyści zdrowotne, jakie możemy uzyskać wykorzystując kwiaty leszczyny, to przede wszystkim poprawa elastyczności naczyń krwionośnych, wspieranie leczenia nadciśnienia, działanie przeciwwirusowe i antybakteryjne. Napary z kwiatów leszczyny mogą nam pomagać w problemach trawiennych, a nawet wspomagać pracę wątroby. Ja tu gadu gadu, a tak naprawdę nie powiedziałam Wam, jak przygotować taki ocet. Wszystko zależy od tego, ile macie produktu i adekwatnie do Waszej leszczyny i igieł sosny i świerka musicie przygotować sobie słój. Ja mam dosyć duży słoik. Wszystko umieszczamy w słoju. Ja umieściłam warstwowo. Najpierw igły sosny, później leszczyna, igły świerku i znów leszczyna. Ponieważ uważam, że ma być zdrowe, dobre i jeszcze ładnie wyglądać. Jak widzicie, ja tutaj troszeczkę ugniatam, ale nie po to, żeby to ugnieść i zgnieść, tylko po to, czy jeszcze zmieszczą mi się jakieś igły świerka. Świerka, leszczyny bądź sosny. Jak wiecie, wiele rzeczy robię na wyczucie i tak też tutaj zastanawiam się, czy jeszcze zmieszczą mi się jakieś igły. A pamiętajcie, że produktu w słoju nie może być za dużo, ponieważ będziemy musieli to codziennie mieszać, żeby tam nam nic nie stało na sztywno, tylko musimy to wszystko mieszać. Wszystkie składniki, kiedy będziemy mieli już w słoju, to zalewamy je takim roztworem na 1 litr wody, 4 łyżki cukru. Woda przygotowana, ciepła. Słój przykrywamy ściereczką i odstawiamy w ciemne, ciepłe miejsce na mniej więcej 4 tygodnie. To wszystko zależy od tego, jaka jest temperatura w pomieszczeniu i jak szybko będzie następowała fermentacja. Mogę Wam podpowiedzieć, że jeśli igły i kwiaty leszczyny opadną na dół, to wtedy należy cały płyn zlać i również przykryć ściereczką, odstawić w ciemne, ciepłe miejsce i już wtedy nie mieszamy. Czekamy, aż stworzy nam się matka octowa i ocet mamy gotowy, wtedy możemy przelewać do buteleczek. Teraz na pewno nasuwa się pytanie, jakie jest zastosowanie takiego octu? Możemy stosować go doustnie, czyli jedna łyżeczka octu na szklankę wody i taki napój wzmacnia odporność, poprawia trawienie, ogólnie poprawia takie lepsze nasze samopoczucie i dla wzmocnienia organizmu najlepiej pić taki napój codziennie rano na czczo. Ocet możemy też wykorzystać do inhalacji, czyli jedna łyżka octu na miskę gorącej wody. Oczyszczamy wtedy drogi oddechowe, pomagamy przy przeziębieniach. A ja uwielbiam stosować takie octy domowej roboty do przygotowania toników, czyli do pielęgnacji skóry. Rozcieńczony z wodą taki ocet 1 do 5 stosuję po prostu jako tonik do twarzy, a nawet możecie stosować jako płukankę na włosy. Pomaga na pewno w walce z łupieżem. Ten ocet z leszczyny, z igieł świerku i sosny jest taki bardzo aromatyczny, więc spokojnie można go wykorzystać do kąpieli. Pół szklanki octu wlewamy do wanny, do ciepłej wody i mamy wspaniały relaks. I oczywiście taka kąpiel wpływa oczyszczająco na nasze ciało. A teraz skończymy. Chciałabym Was prosić, żebyście dali mi znać w komentarzach, czy próbowaliście kiedyś robić taki ocet, albo czy macie inne przepisy na zdrowe mikstury. Oczywiście, jeśli podobał Wam się film, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, subskrybować kanału. A teraz dziękuję Wam bardzo i do usłyszenia.